Który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, który za nas cierpiał rany
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
i Ty, ktoś współcierpiała.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Święty Tomaszu z Akwinu, módl się za nami.
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony, czytam z drugiego tomu o sakramentach, Jasło czcionkami drukarni Stigera, wydane w 1866 roku, o sakramencie kapłaństwa, 13 punkt. Pierwsze strzyżenie albo clericatus. Zacząć więc potrzeba od pierwszego strzyżenia i uczyć, że to jest niejakim przygotowaniem do innych przyjęcia urzędów. Bo jako się ludzie do chrztu przez zaklinanie albo do małżeństwa przez śluby gotują, tak też duchowni, kiedy przez ostrzyżenie włosów Panu Bogu poślubieni bywają, więc jakoby się im przyjście do tego sakramentu kapłaństwa otwiera. Ponieważ się tam pokazuje, jakim ten być ma, który kapłaństwo przyjąć chce. Bo to imię clericus, które na ten czas mu dają, stąd jest wzięte, iż Pana Boga cząstką i dziedzictwem swoim mieć poczyna. Jakoby oni, którzy między ludem żydowskim do służby Bożej obrani i poślubieni byli, którym aby w obiecanej ziemi jakiej części roli nie dawano, zakazał Pan Bóg, kiedy mówił: ja jestem część i dziedzictwo Twoje. Ale lubo to wszystkim wiernym rzecz jest pospolita, wszakże osobliwym sposobem więcej przystoi tym, którzy się na boską służbę poświęcili. Plesz, czyli korona, co znaczy, 14 punkt. Strzygą więc włosy na podobieństwo korony, którą zawsze nosić muszą, a im na wyższy stopień godności wstępują, tem więcej włosów ucinać powinni. Coże z podania apostolskiego mamy, naucza Kościół Święty, bo o tem strzyżeniu dawni poważni ojcowie, jako Dionizy z Areopagu, Augustyn i Hieronim czynią wzmiankę. I powiadają, że Piotr Święty, książę apostołów, wniósł ten zwyczaj na pamiątkę korony cierniowej, która na głowie Zbawiciela naszego była włożoną.
Aby tego, co ludzie bezbożni na wzgardę i mękę Chrystusa Pana wymyślili, apostołowie na ozdobę i chwałę używali i razem okazali, że słudzy kościelni starać się powinni, aby we wszystkich rzeczach Chrystusa Pana naszego obraz i podobieństwo nosili. Lubo niektórzy twierdzą, że tym znakiem królewska się okazuje zacność, która tym bardzo przystoi, którzy do cząstki pańskiej wezwani są. Bo łatwo zrozumieć możemy, że to, co Piotr apostoł wiernemu ludowi przywłaszcza, wy jesteście naród wybrany, królewskie kapłaństwo, lud święty, osobliwszym sposobem do sług kościelnych stosuje się, aczkolwiek są niektórzy, co rozumieją, że okrągłość strzyżenia, która między innymi najdoskonalszą jest i którą klerycy noszą, albo się znaczy doskonałego życia obranie, albo powierzchownych rzeczy wzgardzenie. Iż umysł ich od wszystkich starań ludzkich wolnym jest, bo włosy ucinają jakoby co zbytniego od ciała ludzkiego. Wiedzieliśmy? Wiedzieliście? Ja też nie.
Jak ksiądz zaczął czytać, to coś tam zaklinanie? Dobrze zrozumiałam? Jak do chrztu się przy... Jakie tam było słowo?
Takie słowo zaklinaniem przed chrztem,
Teraz tutaj, tak? W tej argumentacji,
Tak, jak zaczął ksiądz czytać ten rozdział?
jako przygotowanie do kapłaństwa.
Tak jak, właśnie tak zrozumiałam, że tak jak do chrztu zaklinaniem, do... Tak na początku.
zaraz na początku, jak zacząłem czytać, tak? Zdanie jest tak, bo jako się ludzie do chrztu przez zaklinanie albo do małżeństwa przez śluby gotują,
No właśnie, to co to znaczy?
cóż by to było to zaklinanie? Czyli co, odżegnywanie się chyba, tak? W tym rozumieniu. Bo jako się ludzie do chrztu przez zaklinanie albo do małżeństwa przez śluby gotują, czyli odżegnywanie się będzie tutaj.
Mhm.
Tak też duchowni, kiedy przez ostrzyżenie włosów Panu Bogu poślubieni bywają, więc jakoby się im przyjście do tego sakramentu kapłaństwa otwiera.
Czy my znamy tonzura, a tu jest plesz, czyli korona.
No bo tonzura to jest, podejrzewam, ten wycięty, a korona będzie jako włosy zostawione.
Tak. Plesz, czyli korona. To jeszcze o jednym urząd odźwiernego. Po pierwszym strzyżeniu pierwszy stopień jest do święcenia odźwiernego, którego ta jest powinność pilnować kluczy kościelnych i drzwi, a do kościoła nie puszczać tych, którym zakazano wchodzić do niego. Stawał też odźwierny przy mszy świętej, przestrzegając, aby kto nie przystępował bliżej, niżeli by przystało do ołtarza świętego i kapłanowi mszą świętą mającemu nie przeszkadzał. Miał też jeszcze inne urzędy sobie zlecone, jako się to z owych obrządków poznać może, których przy święceniu jego używają. Bo biskup, wziąwszy klucze z ołtarza i dając je temu, który chce odźwiernym uczynić, mówi: tak się sprawuj, jakoby miał oddać rachunek z tych rzeczy, które się otwierają tymi kluczami, a ponieważ w dawnym kościele wielka tego stanu zacność była, stąd możemy poznać, że się w kościele i do tych czasów zachowuje. Bo urząd podskarbiego, który też był stróżem zakrystii, co przedtem do odźwiernych należało, jest teraz między znaczniejsze urzędy kościelne policzony. Dalej jest uczytelniku, egzorcyście, akolicie i subdiakon i dalsze nastąpią. I pouczenia duchowne. Ksiądz Gilbert Honey, wydane w Poznaniu w 1935 roku, z dalszych podpunktów dotyczących walki z grzechami głównymi, z pychą, walka z pychą. Ułożyć sobie spis własnych wad i braków i odczytywać go co rano. Ułożyć sobie spis własnych wad i braków i odczytywać go co rano. Wypisać sobie dobre zalety drugich i czasem rzucić na nie okiem. Mówić o drugich dobrze i życzliwie, o ile roztropność chrześcijańska temu się nie sprzeciwia. Nie mówić o wadach drugich bez potrzeby lub istotnego pożytku. Nigdy nie myśleć o swoich przymiotach, powodzeniach i wyższości, nigdy o nich nie mówić, chyba ze względu na miłość bliźniego. Udzielać sobie nagany wewnętrznej za każdy akt pychy. Nie upierać się przy swoim osobistym zdaniu.
Odrzucać wszelką chęć ściągnięcia na siebie uwagi, na przykład przez wyszukany sposób mówienia, pozę, okazywanie bogactw, paradną erudycję. Zwalczać każdą głupią zarozumiałość. Dzieła pobożności, miłosierdzia, osobiste modlitwy wykonywać cicho. Jeśli zaś musimy coś imponującego czynić publicznie, odrzucić zaraz wszelką niedobrą intencję. Nigdy siebie samego nie chwalić. Nie mówić też nic złego o sobie w zamiarze, by drudzy temu przeczyli albo by uchodzić za pokornego. To bardzo często jest. Bardzo często jest. Nie mówić też nic złego o sobie w zamiarze, by drudzy temu przeczyli albo by uchodzić za pokornego. Nigdy nie stroić się ani na fałszywe, ani w cudze pióra. To jest jakaś metafora, nie? Jakby ją się tłumaczyło. Nigdy nie stroić się ani w fałszywe, ani w cudze pióra.
No, żeby się nie podawać za kogoś innego.
Nie być kimś, kim się nie jest.
Mhm. Dążyć do wielkich rzeczy, ale oddalać od siebie pragnienie własnej wielkości. Dążyć do wielkich rzeczy, ale oddalać od siebie pragnienie własnej wielkości. Rozważać często następujące myśli. Pycha zburzyła wieżę Babel, obaliła Goliata, powiesiła Amana, zabiła Nikanora, pokonała Antiocha, zatopiła Faraona. Stolice pysznych wodzów Bóg wywraca, a korzenie narodów zarozumiałych wysusza. Próżna chwała słodko odziewa nasze dobre uczynki, niszczy w sposób przyjemny nasz duchowy dorobek, to wróg nasz w masce przyjaciela, święty Bazyli. Próżność jak rdza i robak, święty Jan Chryzostom. Przypowieść o faryzeuszu i celniku. Cóż nam pomogła pycha albo chluba bogactw, cóż nam przyniosła? Przeminęło ono wszystko jako cień, jako poseł przebiegający. Przedrze się pyszni ziemia i popiół. Nie jest stworzona dla ludzi pycha, ani gniew dla narodu niewieściego. To mówi Pan, niech się nie chlubi mądry z mądrości swojej i niech się nie chlubi mężny w męstwie swym i niech się nie chlubi bogaty w bogactwie swoim. Obmierzła jest pycha przed Bogiem i ludźmi i obrzydliwa wszelka niesprawiedliwość narodów. Bóg pysznym się sprzeciwia. I następny podpunkt jest o łakomstwie. Czy czcigodni wierni do tego, co przeczytałem dzisiaj, coś od siebie chcą powiedzieć?
Nie ma zasadniczo co?
Nowe wiadomości o tonzurze.
Nowe wiadomości o tonzurze.
Też to, co ksiądz czytał, że nie mówić o innych bez potrzeby jest ważne.
I fałszywą pokorą.
Znaczy zawsze znajdzie się w jakiś sposób taka możliwość, że człowiek, który jest pokorny, będzie posądzony może być posądzony o pychę. No bo poznanie nasze jest ograniczone. No i mamy na przykład tutaj w walce z pychą, że jest wielki rzecz przyczyni czynić pokoje mojego. Tutaj. Nigdy nie myśleć o swoich przymiotach i powodzeniach wyższości. Nigdy o nich nie mówić, chyba ze względu na miłość bliźniego. No to kto będzie wiedział, że mówisz z miłości bliźniego? Najczęściej oskarżą cię o to, że nie mówisz. Nie mówić chyba ze względu na miłość bliźniego. Udzielić sobie nagany wewnętrznej za każdy akt, nie opierać się przy swoim osobistym zdaniu. Także, no ale jest to nauka elementarna, którą się trzeba kierować w pracy nad swoim charakterem i bez posiąścia tych cnót darmo się trudzimy. Oszukujemy siebie, jeżeli przypisujemy sobie przymioty, których nie mamy, bo toniemy w grzechach głównych, którym się nie sprzeciwiamy. Nigdy się nie stroić w fałszywe ani w cudze piórka.
To już było takie
Nigdy siebie samego nie chwalić, nie mówić też nic złego o sobie w zamiarze, by drudzy temu przeczyli albo by uchodzić za pokornego.
powiedziane. Ja to pamiętam takie powiedzenie właśnie, że tam się w cudze piórka stoi.
Stroisz.
Tak. Podajesz Jakby za kogoś innego niż jesteś.
To czyń, a będziesz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną wszystko naj. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was pokoju Bogu Ducha oddam. Za wszystkich pomarłych dzisiejszego dnia wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen. Za tych, co pomrą dzisiejszego wieczoru i nocy. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Powinienem odmówić jeszcze nowennę, tylko muszę zejść po źródło. Moment, proszę zaczekać.
Ktoś umie znaleźć na stronach księdza Jacka, bo się przesunęło do archiwum.
Ja mam.
Ma ktoś?
Ja mam.
Można? Piątym. Ale najpierw jest trzeba gdzie? Dziękuję.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do świętego Józefa. O chwalebny święty Józefie, przybrany Ojcze Pana naszego Jezusa Chrystusa i przeczysty oblubieńczy niepokalanej Dziewicy Maryi, oto ja niegodny Twój czciciel oddaję się Tobie w opiekę i obieram sobie Ciebie za mego szczególnego patrona, opiekuna, wspomożyciela i orędownika u Boga. Wyjednaj mi łaskę dobrego życia i szczęśliwej śmierci wraz z dobrodziejstwem, o które dzisiaj proszę Cię w tej nowennie w sposób szczególny. Dzień piąty. Potężny nasz patronie, zło ogromną siłą wciska się w nasze życie, powodując zamęt w sumieniu i całym życiu chrześcijańskim. Zarówno marności światowe, jak i szatańskie najazdy nie ustają w uwodzeniu do zła. Wspomagaj nas swoją potężną opieką, abyśmy pomocą Twą wsparci mogli żyć pobożnie, święcie, umierać i osiągnąć szczęście wieczne. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święty Józefie, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Amen. Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Ad maiorem Dei gloriam Deo gratias. Można.